Siemano mordeczki, z tej strony Mieczyk, no i oczywiście na samym początku chciałem wam przypomnieć o konkursie dla aktywnych widzów. Macie tutaj siedem skinów, no takie piękne skiny za ponad dziewięćdziesiąt złotych stówkę. E, no myślę, że warto wziąć udział, wszystko macie wyjaśnione w opisie. Lajkujcie, subskrybujcie, no i komentujcie. E, powodzenia. E, tutaj w sumie nie będziemy teraz losować e, zwycięzcy z poprzedniego odcinka, no bo mamy jeden odcinek nagrany na zapas, także będzie to szybka taka wstawka. E, a my lecimy dzisiaj ze skrzyneczkami Retro Assault. E, skrzynka za dwie dychy, także tutaj możemy polecieć po pięć skrzyneczek. Tak myślę, że do trzech razy oczywiście jak zwykle sztuka. E, no i musimy przetestować, czy te skrzynki są dobre, czy coś nam ciekawego tutaj dadzą, czy jednak będzie to delikatna strata. Dobra, zaczynamy, no delikatna strata, nie ma co narzekać, tutaj przeleciała, przeleciała nam jedna koska, nawet Ursus Knife'ik Stained, także było bardzo blisko, no ale zwraca nam ostatecznie pięćdziesiąt cztery złote z tego kliknięcia. No i ostatnie już tutaj, kurczę, dwie koski przeleciały, wypadnie nam jeden kałaszek Nightwish czterdzieści siedem, także w stanie Battle Scarred za dwadzieścia dwa złote, także nie jest najlepiej. Nie jest to najlepsza skrzynka, musimy zmienić szybko tutaj decyzję, no i zmienić oczywiście skrzynkę na złotą ofensywę, no i tutaj już jedna skrzynka jest warta sto złotych, sto P L N-ów, także będą już tutaj coraz to lepsze skiny, nawet jakieś koski mogą na pewno wypaść. No i wypada nam tutaj Royal Blue w stanie Factory New, no i tak dodatkowo pięć siedem, który zwraca nam profit, no i daje nam pięćdziesiąt złotych nawet na proficie z tego kliknięcia, także naprawdę nie ma co narzekać. Tutaj już chyba będzie co narzekać, no bo nie wypada nam żaden lepszy czerwony skin, no i tracimy czterysta złotych, ale wiadomo, do trzech razy sztuka, czy to już jest na przykład czwarte kliknięcie, już sam nie jestem pewien, ale trudno, jeszcze raz klikamy, no i co to będzie znowu? Strata na poziomie czterystu złotych, także Golden Ofensywa, no nie jest to chyba skrzyneczka dla nas. Tutaj zmieniamy dwie skrzyneczki Future Strike, jedna skrzynka trzysta dwadzieścia złotych, także sześćset czterdzieści złotych łącznie za jedno kliknięcie, jedno otwarcie tych dwóch skrzyneczek, no i dwadzieścia cztery złote, no i ja pierdzielę, nie wiem naprawdę, o co tutaj chodzi. Mieliśmy tutaj na start siedem tysięcy złotych, no i powoli nam ucieka ta kaska, powoli ten balans nam tutaj znika. No i kolejne otwarcie, no tutaj uratowały nas rękawiczki, tym razem uratuje nas jeszcze koska, no i da nam na pewno tutaj proficik, także coraz to lepiej się rozkręca ten Future Strike. Miałem tutaj dać niby po trzy szanse, ale wiadomo, jak koski wypadają, no to nie ma co przestawać, ale jeśli już tutaj przestają wylatywać, no to oczywiście trzeba szybko zawijać tutaj nogi za pas, no i dołączać na przykład do, do takiej bitewki. Tutaj była chyba na trzy osoby, ale nie zdążyłem do niej dołączyć. Tutaj jest jakaś ciekawa bitwa, Alus, także Pozdrawiam cię mordko, tutaj Ginold Golden Ofensywa, czyli dwie skrzynki, których to tak średnio lubię. Tutaj jeszcze jakiś ciekawski, jakiś youtuber, także no takie zobaczymy, po prostu zobaczymy. Nie ma co tutaj na początku narzekać, no bo myślę, że mogą nam tutaj naprawdę ciekawe skiny z tych skrzynek polecieć. No i narzekałem na Golden Ofensywę, ale jednak coś tam potrafi ona rzucić tutaj sto osiemdziesiąt złotych kałaszek, tutaj jeszcze jakiś dokładnie tak, jakiś Galil za sto sześćdziesiąt trzy złote, Sugar Rush. No myślałem, że będzie on trochę mniej warty, ale jednak cena jest tutaj zadowalająca. Myślę, że każdy by się uśmiechnął. No i moja pierwsza koska w życiu, e, którą zrobiłem na e, pewnej stronce kiedyś, ale to już było już dwa lata temu, także naprawdę no mam tutaj do niej sentyment. Mam ją nawet tutaj w ekwipunku. Mo- mogę wam ją tutaj pokazać, zobaczcie, taka nawajka, szkarłatna sieć. No piękna, piękna koska, naprawdę, e, tylko pozazdrościć. No i tutaj wycisz, wyłącz wyciszenie karty, bo przez przypadek tutaj wyłączyłem. No i bitwa jest wygrana, tysiąc siedemset złotych wpada na nasze konto, także sprzedajemy od razu tą te wszystkie, to znaczy skiny, żeby, żeby to nie leżało w naszym ekwipunku. No i wracamy praktycznie do poprzedniego stanu z początku, także nie jest tu najgorzej. Myślałem, że może jakaś tutaj lepsza bitewka będzie zrobiona za jakieś przynajmniej, no przynajmniej jakieś pięćset złotych, ale nic takiego tutaj się nie wydarza, także my sami musimy tutaj zrobić tą bitwę. No i dodamy skrzynki od stu złotych, tak od stu pięćdziesięciu myślę, także raz, dwa, trzy, takie kolorowe, tylko kolorowe ze skinami, tak do maksymalnie ośmiu, dziewięciu skrzynek tej Future Strike'a już nie będę tutaj dodawał, Wronka również nie będę dodawał, no i na sam koniec jeszcze wleci Billionaire, także I just wanna be me billionaire, mordeczki, no zobaczymy jak to wyjdzie. tysiąc osiemset złotych za tą bitwę, także dodajemy tutaj bota, tutaj trzeba czekać dziesięć sekund, także od razu chyba trzeba wklepywać przywołaj bota, trzeba to klikać, no i niech wlatuje, który tam musi, no oby to nie był właśnie bot GigaChad, no tego przeciwnika akurat nie chciałem, żeby tutaj wskoczył na miejsce tutaj mojego przeciwnika. Myślałem, że Crusher będzie tutaj lepszy, Błoński, coś takiego, ale trudno, powalczymy z Chadem, no jak, jeśli trzeba, to trzeba, aczkolwiek no zobaczcie, co tutaj Chad z nami wyprawia, trzy potężne skiny, no my dostajemy takie trzy lightowe, delikatne skinki, ale bot GigaChad no tutaj wysunął się konkretnie na prowadzenie, aczkolwiek taka e, tutaj C Z-eczka, taki digielek, no i już nadrabiamy, nadrabiamy na pewno, brakuje nam tylko niedużo, żeby wygrywać, no i wygrywamy, e, bot GigaChad zostaje w tyle przez tą emeczkę Printstream, no i jeszcze dodatkowo tutaj Myślałem, że jest to jakaś lepsza wupka, ale Corticera również może być. Może być, nie będziemy tutaj narzekać. Myślę, że te tysiąc osiemset złotych na pewno zostanie zwrócone. dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt złotych wpada na nasze konto, także ja tutaj jestem zadowolony z tej bitewki. Nie ma co narzekać, no i sprzedajemy od razu oczywiście wszystko, żeby widzieć, ile tutaj mamy balansu, także będzie to siedem tysięcy sześćset, no troszeczkę mniej chyba niż mieliśmy na samym początku, ale już nadrobiliśmy to wszystko, także nie ma co narzekać. No i tym razem zrobię bitwę z nożami, także naj-, najdroższe skrzynki, no i luxury knife'y, także myślę, że trzy skrzynki, coś takiego, dobra, dwie skrzynki, no i będzie to czterech gra-, czterech graczy, czyli osiem kos łącznie, osiem luksusowych kos tutaj wpadnie do któregoś z nas, do któregoś tutaj z naszej czwórki. No, myślę, że, że mamy tutaj naprawdę spore szanse, oby tylko jakaś jedna koska wyleciała za ponad dwa tysiące złotych, no i ja będę tutaj zadowolony. No oby po prostu to wygrać również, no bo jeśli przegramy, no to co mi z tej koski za dwa tysiące złotych, także trzeba przytrzymać tutaj kciuki, no i wysuwamy się, jednak nie wysuwamy się, bot Arnold tutaj dostał Huntsman Knife'a, no i znowu tutaj bot Henry sześć koła koska, także potężna wlatuje za jedenaście tysięcy sześćset, osiem kos tutaj bot Henry dostaje, także no co najwyżej to możemy mu tylko pogratulować, no i iść e, płakać w poduszkę, e, albo się odkuć, także trzeba wracać tutaj na bitewki, no i już nie robimy bitew na pewno na cztery osoby, e, na dwie osoby myślę, że są to na pewno wystarczające bitwy. E, no i czekajcie, dodamy tutaj sobie jakieś właśnie, czekajcie, ile my tam mamy kaski? E, pięć tysięcy złotych jeszcze, także Neptun, może tym razem Mace, e, Blackbird, Gacha, e, no trzy tysiące, dobra, nie, to już będzie przesada, dwa tysiące trzysta złotych myślę, że będzie wystarczające tutaj na bitwę. pięć skrzynek, także również ilość skrzyneczek również mi się tutaj bardzo podoba, no bo ja wolę jednak te droższe trochę skrzynki, nie tam nawalone takich samych, no i róż-, różnorodne, oczywiście muszą być różne te skrzynki, żeby się nie nudziło, no bo jak są te same, no to jakoś tak monotonnie ta bitwa przebiega, aczkolwiek mam nadzieję, że tym razem taka nie będzie ta bitewka. No i z trzystu złotych dostajemy osiemdziesiąt cztery, drugi tutaj skinek, no i tysiąc pięćset złotych wpada dla bota Ryana, no i kolejne tutaj fajne skiny wpadają chyba dla bota Ryana. No wątpię, że mamy jeszcze tutaj jakiekolwiek szanse, jeszcze Fire Serpent za dwa i pół tysiąca złotych, także no skrzynie były naprawdę zajebiste, skrzynie były tutaj przepotężne, można było zarobić tutaj, zobaczcie, cztery tysiące siedemset złotych, ale my przegrywamy tą bitewkę, także No nie wiem sam, e, co już mam tutaj zrobić, chyba powinniśmy zrobić ostatnią bitwę, e, raczej stworzoną przez samych, e, nas, aczkolwiek tutaj jakaś ciekawa, e, bitwa na siedem skrzynek, także, e, na spokojnie również tutaj polecimy, e, z broniami, e, od widzów, także M A K czterdzieści siedem, M cztery jeden S, M cztery A cztery, e, takie delikatniejsze skrzyneczki, łącznie tutaj nam wychodzi dwieście osiemdziesiąt pięć złotych. E, o, no i jakiś ziomeczek do nas bił, e, nie będziemy tutaj walczyć z botem. E, złoty siedemdziesiąt sześć, naprawdę ja nie wierzę, że, e, ta emeczka Nitro tak aż spadła, no bo naprawdę jest to, e, myślę, że fajnie wyglądająca tutaj w fajnych kolorach emeczka, ale trudno, no wiadomo, to jest rynek C S A, on tutaj weryfikuje, co jest drogie, co jest tanie, ile jest tych skinów, no i, e, to deklaruje tutaj cenę danego przedmiotu. E, no i już ostatnia bitwa, e, w tym odcinku, no będzie czy przegrana, czy wygrana, no chyba ten ziomeczek, e, nas nawet tutaj wykiwał na sam koniec, także, e, nie, jednak my wygrywamy, ale delikatnie, e, zarabiamy tylko, e, osiem złotych, także no mogłeś tutaj nie wbijać mordeczko, ale trudno. E, jest okej, jest okej, także mam nadzieję, że, e, odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, no i pamiętajcie, e, o giveawayu dla aktywnych widzów, także powodzenia, no i życzę wam miłego dnia, siemano.